Dzień dobry wszystkim, bardzo serdecznie witam Was, moje drogie koleżanki i koledzy. Dzisiaj mam splaszczoną głowę, ale niech będzie. Moi kochani, to sobie odkładam na boczek. Godzina, słuchajcie, już jest po czwartej. Resztki światła dziennego, ale przejdźmy dzisiaj do akcji twarz. Podczas postanowień noworocznych powiedziałam, że rok 2019 będzie u mnie upływał pod znakiem pielęgnacji cery. O Jezu, jak to mnie wkurza! Przy postanowieniach noworocznych powiedziałam, że rok 2019 będzie pod znakiem włosów, pielęgnacji i cery, czego nie było w poprzednim roku. Chwila, muszę przynieść jeszcze jedną rzecz. Momencik. Jestem. Jeżeli chodzi o moją pielęgnację, to u mnie to jest taka metoda prób i błędów. Moja cera jest to cera mieszana, która całe życie była po tej tłustej stronie i zawsze myślałam, że w sumie może jest bardziej tłusta, ale jednak jest mieszana. Miałam robioną analizę skóry, byłam u kosmetologa, byłam u dermatologa, więc wszyscy zgodnie powiedzieli, że mam cerę mieszaną. Jak miałam ostatni raz robione badanie skóry, to wyszło, że moja cera jest również naczynkowa, bardzo wrażliwa i oprócz tego jest tak jakby zdarta. Jest naruszony naskórek przez nadmierne peelingowanie, nadmierne zdzieranie. I ja Wam powiem, że ja popełniałam taki błąd, że myślałam, że jak mam cerę tłustą, mieszaną, to im częściej ja będę robić peelingi, im częściej ja będę po prostu zdzierać coś z tej twarzy, tym lepiej to się skończy dla mojej cery. Muszę przejść do sedna. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że przy cerze mieszanej ciężko jest dobrać pielęgnację, dlatego że mam skłonności do niedoskonałości i bardzo dużo produktów mnie po prostu zapycha. Ta skóra jest później zanieczyszczona, pojawiają się wypryski i to jest tak naprawdę błędne koło. Powiem Wam, że krem wianek mi się bardzo dobrze sprawdza przez ostatnie ponad pół roku. To był krem zielony normalizujący, ale teraz w tym okresie zimowym, w tym okresie grzewczym to jest niewystarczający dla mojej cery. Ostatnio od ponad tygodnia moja cera jest przesuszona jak wiór. Wiór kokosowy, no mówię Wam wiór, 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 wiór. I taka podrażniona i bardzo sucha. I takiej cery ja nie miałam nigdy. Podejrzewam, że to jest kombinacja tego, że wiecie, ogrzewanie jest zimno, no i mam niewystarczające nawilżanie. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o moją pielęgnację dotychczasową, to były to tylko i wyłącznie kremy normalizujące z wianka.
Które mają siarkę, no które normalizują cerę tłustą, tak? Skończył mi się mój aloes i podejrzewam, że ten aloes mi jeszcze podtrzymywał ten efekt nawilżenia, ale teraz już nie mam aloesu. Moje serum też się kończy z Vianka i za mało tego nawilżenia miałam. No i słuchajcie, stwierdziłam, że muszę zmienić całkowicie moją pielęgnację, bo moja skóra jest całkiem inna. Już teraz z tłustej, powiedziałabym tej mieszanej w kierunku do tłustej, ona jest mieszana w kierunku do suchej, bardzo suchej. I powiem Wam szczerze, że nie miałam ochoty bawić się znowu na metodę prób i błędów i stwierdziłam, że wybiorę się albo do dermatologa, albo się zapytam kogoś o zdanie, o polecenie. Pytałam się Was, dziewczyny, co polecacie, opinie były bardzo różne. Polecałyście mi bardzo dużo produktów, ja chciałabym się trzymać tych produktów naturalnych. I co? Kluczem jest dobre oczyszczanie, regularne oczyszczanie i nawilżanie. I co ja zrobiłam? Zapytałam się Ani, fokusowanej, co poleca na moją cerę. I ona poleciła mi takie konto na Instagramie, takiej pewnej pani. I powiedziała, napisz do tej pani, ona na pewno Ci pomoże. I słuchajcie, ja w akcie desperacji kiedyś w nocy porobiłam sobie zdjęcia, powysyłałam tej biednej dziewczynie te wszystkie moje zdjęcia, powiedziałam, potrzebuję pomocy, taka jest moja skóra, była taka i taka, teraz jest taka, taka, help, zamówię wszystko, co trzeba, tylko proszę, pomóż mi coś wybrać. Odpowiedź uzyskałam bardzo szybko, trochę pogadałyśmy na temat tego, czego używam, czego oczekuję od kosmetyków. I pani mi zaproponowała zestaw. Powiedziałam, dobra, biorę wszystko, bo tak naprawdę kremy, których teraz używam, są niewystarczające, serum mi się kończy, tonik mi się kończy, mydło mam, ale właśnie pani mi zaproponowała coś nowego, więc tak naprawdę cała moja pielęgnacja jest do wymiany w tym momencie. No i stwierdziłam, dobra, zamówię wszystko, bo jestem zdesperowana, po prostu piecze mnie twarz i już nie wytrzymam. No i tak się stało, że zamówiłam. Już Wam pokazuję, co zamówiłam. Ale oprócz tego powiem Wam też, czego używam, oprócz tych nowych rzeczy. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o samo mycie twarzy, to to już jest coś, czego używam od początku miesiąca, już od końca grudnia. Jest to Dr. Bronner ten bezzapachowy. To jest mydło kastylijskie i ja tego używam i się bardzo dobrze sprawdza. To jest mydło na bazie olejów. To jest mydło, które nie ma żadnych barwników, nie ma żadnych zapachów, więc jest bardzo dobre. Można tym myć psa, można tym myć buzię, włosy, dzieci, wszystko bardzo delikatne. To jest właśnie, tak jak mówiłam, na bazie chyba oleju kokosowego, więc to jest bardzo fajne do oczyszczenia, git majonez. Jeżeli chodzi o oczyszczanie, to ja, pamiętacie, miałam szczoteczkę Ness przez długi, długi czas, miałam ją od zeszłego marca. Ale powiem Wam szczerze, że Nie chciałam zamawiać i ciężko mi było znaleźć te główki zastępcze i słuchajcie, padło na szczoteczkę soniczną. Miałam już Lunę, tylko ja miałam tą dużą Lunę, nie mini, tylko dużą. I ja tą Lunę sprzedałam. Stwierdziłam, że ona nic nie robi, że w sumie nie chce mi się używać, nie jestem regularna. Ja już nawet nie pamiętam, dlaczego ja ją sprzedałam, ale pamiętam, że ją sprzedałam. No i powiem Wam, że nie wiem, jak to się stało, ale chyba pod wpływem marketingu i tych wszystkich filmów na YouTubie i dużo, dużo osób poleciło mi tą Lunę i ja tak byłam sceptyczna, mówię, nie kupię tej Luny, miałam Lunę, wydałam już na nią pieniądze raz, po co mam to robić drugi raz? I ja pamiętam, jak kupowałam tą Lunę, kiedy ona była nowa, więc ona mi kosztowała około 130 funtów, to było bardzo dużo. No i słuchajcie, byłam w TK Maxie i zobaczyłam tę Lunę pierwszy raz. Mówię, patrzę, 49 funtów. Ja mówię, dobra cena, czy może powinnam ją wziąć? Nie, wyszłam. Natomiast później jeszcze pogadałam z moimi koleżankami, które używają tej Luny i powiedziały, Ewa, kupisz, zobaczysz, będziesz zadowolona. Ja mówię, no dobra, no to w sumie kupię. Wracam do TK Maxa, patrzę, ona za 39,99, czyli za 40 funtów. No to już stwierdziłam, że okej, muszę jej spróbować. No trudno, jak mi się nie sprawdzi, to znowu ją sprzedam. Koniec. No i koniec końców kupiłam tą Lunę, to jest Luna Mini. Ona jest teraz na podejrzewam, że znalazłam ją na wyprzedaży, bo teraz wyszła nowa Luna Mini 2. Ja tutaj nie będę Was zachęcać do kupowania konkretnie Luny, bo myślę, że są też inne szczoteczki soniczne, które też się sprawdzają. Ja nigdy nie miałam innej, miałam tylko podróbę zamówioną tylko po to, żeby porównać. Ale piszecie mi, dziewczyny, że macie fajne te szczoteczki za 15 funtów, za 20, 30, różne ceny. W Bootsie jest też taka szczoteczka soniczna. Podejrzewam, że oczywiście włókna i ten materiał jest pewnie inny, bo Foreo podejrzewam, że ma patent na ten materiał, ale zasada jest pewnie taka sama, czyli dogłębne, delikatne, delikatne oczyszczanie. Ja już miałam Clarisonica, ale Clarisoniki mi się popsuły. Miałam dwa, oba umarły tak samo, zaraz po wybiciu, po skończeniu gwarancji one mi przestały działać, po prostu przestały się ładować. No i stwierdziłam, ja już Clarisonicowi podziękuję i ten Clarisonic był dla mnie za mocny. Jeżeli chodzi o tą Lunę, to ona, na początku używałam tych mocnych ustawień, ale teraz używam tych delikatnych. Jak wiem, że teraz moja cera jest wrażliwa, też nie używam tego dwa razy dziennie, tylko używam tego raz dziennie wieczorem. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę widzę różnicę w takim sensie, że nigdy rękami, nigdy, nigdy, nigdy rękami dokładnie nie umyjecie swojej twarzy. I tyle Wam powiem, że czuć różnicę, że ta skóra jest czystsza, bardziej oczyszczona i po kilku dniach już zauważyłam różnicę. Wstawiłam tutaj zdjęcia, o ile uda mi się je znaleźć, dlatego że wstawiałam właśnie na Instagramie różnicę.
Po niecałym tygodniu używania Luny i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę działa. Ale co będzie dalej, to zobaczymy. Jak na razie jestem bardzo zadowolona i właśnie tych produktów używam razem. Doktora Bronnersa i Lunę. Teraz tak, mam tutaj olej lniany. To jest olej, który ja zamówiłam kiedyś, kiedyś na eBayu. Taka butla mnie... Wyostrzy się? Tak. Taka butla mnie kosztowała chyba 4 funty. I słuchajcie, ja ten olej lniany już kupiłam dawno, dawno temu do włosów. I chciałam zamówić jakiś olej do twarzy. No i czytam, czytam, jaki olej do cery wrażliwej, zapychającej się. No i były olej z czarnuszki, olej z konopi i między innymi był olej lniany. I muszę Wam powiedzieć, że stwierdziłam, ok, jeżeli mam już olej lniany, którego używam na włosy, no to jaki jest sens zamawiania kolejnego oleju, jeżeli mogę spróbować tego. No i powiem Wam, że tego oleju używam od też niecałego tygodnia. Na samym początku moja cera wpijała ten olej jak gąbka. Po prostu nakładałam i się wchłaniał momentalnie, a to jest bardzo gęsty olej. I tak naprawdę w tym momencie używam go codziennie wieczorem, a jak miałam takie apogeum suchości właśnie ponad tydzień temu, to używałam go 2 razy na wieczór, czyli nakładałam, czekam aż wchłonie, po prostu 5-10 minut i nakładałam kolejną warstwę, po czym znowuż nakładałam go rano razem z tym moim wiankiem, żeby jakoś bardziej nawilżyć tą skórę. I muszę Wam powiedzieć, że sprawdza mi się bardzo dobrze i teraz nadal mam zamiar korzystać z tego oleju, ale tylko i wyłącznie na wieczór, bo mam właśnie mocno nawilżające kremy i myślę, że już nie potrzeba mi takiego olejowania podwójnego. Teraz przejdę do tej paczki właśnie, która mi została polecona. Czyli wszystkie te kosmetyki ja kupiłam sama za własne pieniądze. Za ten cały zestaw zapłaciłam 70 funtów, więc jest to dużo, bardzo dużo, ale mam tutaj całkowitą, kompletną pielęgnację i już Wam pokazuję, co tu jest. To są polskie, wszystko to są polskie kosmetyki, naturalne kosmetyki. Ja nie wiem, jaka jest ich cena w Polsce. I zacznę sobie po kolei. Tutaj mam Sylveco, wodę micelarną do zmywania makijażu. To jest właśnie ta woda micelarna, która jest właśnie dla skóry wrażliwej, czyli coś dla mnie. Powiem Wam, że myślałam kiedyś o biodermie, ale niestety tutaj w UK nie ma biodermy, a Garnierem nie za bardzo chce się smarować, więc wzięłam coś takiego. Podejrzewam, że te produkty nie są drogie w Polsce, około 20-30 zł, więc tak, i wiem, że dużo z Was też mi polecało ten kosmetyk, także cieszę się. I te kosmetyki mam od wczoraj, także użyłam tego wszystkiego tylko raz. Dobrze mi się zmywało makijaż tym, a miałam, wiecie, makijaż Kleczkowskiej, więc dałam radę. Kolejną rzecz jest tutaj tonik. Tonik, który jest z firmy Natural Secrets. Nie znam, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co to jest. To jest tonik nawilżający z jedwabiem, z wyciągiem z jedwabiu i chyba z makiem, to jak widzę, to jest kwiatu maków. I ja kojarzę, chyba Fokusowana miała ten tonik. Jakoś mi miknął gdzieś chyba kiedyś na Instagramie, ale nie jestem pewna. Więc on jest fajny w pompce, w sprayu, więc ekonomiczny, łagodzący, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Kolejna rzecz, jest to firma Asoa. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest Asoa. Zielonego pojęcia i to jest serum. Upsi, ale to jest serum w kremie, czyli to nie jest olejek, to jest mocno nawilżające serum w kremie. I użyłam tego raz wczoraj wieczorem i dało bardzo dobre nawilżenie, co prawda w połączeniu z kremem, więc nie wiem, czy to to, czy to krem, ale rano obudziłam się i buźka była mięciutka jak kaczuszka. I tu jest też napisane, że dobrze się to sprawdza jako baza pod makijaż. Jestem bardzo ciekawa tej marki Asoa. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Pierwsze słyszę, mówię Wam. I właśnie jeżeli chodzi o krem na noc, to ja mam krem firmy Make Me Bio. Też nie wiem, co to jest za firma. Jestem bardzo ciekawa, czy słyszałyście. I to jest krem uniwersalny do każdego typu cery. I też jest 100% naturalny, polski. I ten krem w połączeniu z tym serum dał mi buźkę niemowlaka i ukojenie przede wszystkim, bo ta moja przesuszona skóra była aż boląca. I to mi naprawdę przyniosło ukojenie i rano obudziłam się z miękką buzią, a tego uczucia ja już nawet nie pamiętałam. Ja też tutaj, dziewczyny, nie chcę Wam za bardzo polecać tych kosmetyków, dlatego że ja Wam po prostu pokazuję, czego ja teraz będę używać, czego ja teraz używam. I mam nadzieję, że są to fajne rzeczy. I krem na dzień, który zamówiłam, to jest odżywcza Goja, Goja chyba, czyli wyciąg z owoców Goi. I to jest też Asoa, wyostrzy się, o, coś takiego. I to jest odżywczy krem na dzień. Co Wam mogę powiedzieć na ten temat, to to, że on śmierdzi, ma dziwną konsystencję. Jest bardziej tępy, mniej nawilżający niż ten na noc, ale jak na razie raz go użyłam. Oprócz tego, że śmierdzi i nie jest mocno, mocno nawilżający, tak jak ten na noc, no to fajne, szybko się wchłania, makijaż, no to się nakładało też bardzo fajnie, więc jak na razie jestem zadowolona, ale tak jak mówię, tej marki nie znam. Te kremy są droższe, koło 20-30 funtów ten krem kosztował, tak mi się zdaje. Także śmierdzi, ale podobno jest fajny. Jedna z Was Kto to mi napisał? Żaneta? Żaneta, ty mi to napisałaś? Chyba ty mi napisałaś, pozdrawiam serdecznie, że masz ten krem i ci się bardzo sprawdza, więc jestem bardzo ciekawa tej firmy. Kolejna rzecz to jest mydło węglowe z mydlarni 4 Szpaki. Ja już to mydło, nie to, ale z tej samej firmy właśnie mydło pokazywała Ania. Halo, Ania fokusowana, używa na swoją egzemę, jej bardzo pomogło, a to mydło ma mi pomóc w leczeniu trądziku i niedoskonałości i mam zamiar używać go na zmianę z tym moim doktorem Bronnersem. I ostatnia rzecz, która jest w tym zestawie, który sobie zamówiłam, jest to glinka zielona, po prostu. Szukałam, chciałam sobie zamówić, już stwierdziłam, jak już lecimy, no to lećmy z tym koksem, zamówmy wszystko. Ja <laughs> średnie mam doświadczenie z glinką. Może pamiętacie ten mój film, kiedy próbowałam glinki po raz pierwszy? O nie, co to? O nie, Mati!
Co?
Nie wyszło!
Co nie wyszło?
Maska! To nie jest jednolita konsystencja, ale nie mogłam dłużej tego mieszać, bo to ma mi niby zejść w jednym płacie. No, więc mam nadzieję, że tym razem mi się uda jakoś lepiej ją nałożyć i będą fajne efekty. Słuchajcie, musiałam trochę zmienić światło, musiałam po prostu zaświecić światło, więc się trochę zmieniło. Także moi kochani, to by było na tyle. To są wszystkie rzeczy, wszystkie moje nowości pielęgnacyjne, to są rzeczy, których teraz używam i będę używać przez kolejne miesiące. Mam nadzieję, że mi się sprawdzą. Jak na razie jestem bardzo zadowolona z tego kremu na noc. Bardzo mocno nawilżył, odżywił, więc już się nie mogę doczekać, jakie będą efekty. Jeżeli chodzi o update, to nie będę robić comiesięcznych update'ów, ale jeżeli coś nowego się pojawi albo będę miała coś do powiedzenia na dany temat, to wtedy oczywiście będzie update. Mam też zrobione zdjęcia z każdej strony, z lewej i z prawej, mojej cery, mojej twarzy, więc będę mogła mieć porównanie, czy jest rzeczywiście jakiś postęp. No, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, dodania kciuka w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!